Ponieważ zbliża się Halloween, chciałam Wam pokazać dwie bluzki, które już sobie uprasowałam. Tak więc mamy tutaj taką zwykłą bawełnianą bluzkę Scary Cool z Sinsaya prawdopodobnie. A, i to jest męska bluzka. Men's Collection. A, nie wiedziałam. Dobra, może być. I druga, którą kupiłam, kupiłam na Vinted. Nie wiem, z jakiej jest firmy, ponieważ nie ma, nie ma metki, ale jest dosyć sztuczna. Możliwe, że z jakiegoś AliExpress albo Temu. Ale wygląda fajnie. Ups. Ogólnie bardzo mi się podoba. Taki typowy scary look. A co do typowo... O, tutaj moja halloweenowa tapeta. A co do typowo halloweenowego nastroju, to kupiłam też dwa przebrania. Zaraz Wam pokażę. Widzę, że moje zamówienie jest już w doręczeniu i tutaj zamówiłam taką pelerynę Dracula i czarny kapelusz czapka wiedźmy i dosłownie za grosze. Tak więc uważam, że bardzo się opłacało. Może jeszcze uda się mi się odebrać. Pora też włączyć światełka. Ten samochodzik kupiłam w Sinsayu. Bardzo mi się podobał, bo ma typowy taki amerykański styl. I fajnie świeci. Bateria chyba jest wymienna. Wygląda super. Muszę się jeszcze zastanowić, co włożyć jutro, bo wolę sobie szykować rzeczy przed wyjściem do pracy. Tak więc muszę się zastanowić, bo sporo tego mam, ale chyba zdecyduję się na ten sweter. Jest to mój ulubiony sweter, jeśli chodzi o swetry jesienne. Uwielbiam ten sweter. Ten sweter jest z House'a i bardzo długo go szukałam. Chciałam go kupić na stronie sklepu, ale niestety nigdzie go już nie było, bo był wyprzedany i udało mi się znaleźć go na Vinted za jedyne dwanaście złotych, więc byłam bardzo zadowolona, ponieważ jest w bardzo dobrym stanie, nie jest skulkowany, to jest tylko taka, taka faktura po prostu tego swetra, ale wygląda naprawdę świetnie, jest typowo jesienny. I drugi, który bardzo lubię, to ten. I ten jest z... również z House'a, nawet nie wiedziałam. Taki typowy pomarańczowy sweter z liskiem. Wieczorem najlepsze, co może być, to oczywiście herbata i najlepiej zielona, tylko nie wiem, na którą się zdecydować. Niedawno spróbowałam tej Lipton z mandarynką, ale bardzo mi nie smakuje. Mm, jakoś mi nie podszedł ten smak. I chyba zdecyduję się na tą malina granat. Ona jest rzeczywiście dobra. Nie wiem, czy jeszcze jest. Tak, jeszcze jest.
Ale klimat.
Konie będą właśnie.